Dobrze, no to kolejnym zadaniem było zadanie maluj. W zadaniu maluj mieliśmy podany n odcinków. N było tylko do tysiąca. I mieliśmy powiedzieć, na ile obszarów dzielą one płaszczyznę. To znaczy, tam była jakaś taka historyjka, że Jasiu sobie coś tam y, namalował w Paincie i teraz chce pokolorować to takim kubełkiem. Ile jest takich obszarów, które będzie musiał kliknąć. Na tym rysunku są na przykład trzy. No i być może części z Was się to skojarzyło z yy, tożsamością Eulera. Tak, tożsamość Eulera mówi nam tyle, że mając sobie, mając yy, wielościan, wiemy, że W plus S równa się K plus dwa, coś, coś, coś takiego. Możliwe, że pomyliłem się tutaj w, w literkach. Generalnie daje nam pewną, pewną zależność pomiędzy liczbą wierzchołków, liczbą ścian, a liczbą krawędzi wielościanu. No i tutaj chcieliśmy zrobić coś bardzo podobnego. To znaczy, ee, dobrze, może najpierw zdefiniujmy sobie kilka rzeczy. Jak ja rozumiem ee, obszar? No obszar jest zdefiniowany w treści zadania, to jest właśnie ten jeden bloczek, który Jasiu musi zamalować. Dalej, wierzchołkami będziemy nazywać wszystkie te punkty, które kończą jeden z odcinków lub które są w miejscu przecięcia jednego z odcinków z innym. Jak wiadomo, żadne trzy odcinki nie przecinają się w tym samym miejscu, to mam zagwarantowane w treści zadania, więc zawsze odcinki będą się przecinały tylko parami. To są wierzchołki. I jeszcze będziemy wyznaczać krawędzie. Krawędzie to są, krawędź to jest odcinek pomiędzy dwoma dowolnymi wierzchołkami. To znaczy na przykład to i to są to osobne krawędzie. Myślimy o nich jako o dwóch różnych krawędziach, bo są pomiędzy różnymi parami wierzchołków. No i myślimy jeszcze o spójnych składowych. Spójne składowe to są e, zbiory takich odcinków, które, z których jakby da się dojść z jednego wierzchołka do każdego innego, tylko przechodząc po odcinkach. Czyli to jest jedna spójna składowa, a to jest inna spójna składowa na przykład. Tak, teraz mam dwie spójne składowe. I to, co ja bym chciał powiedzieć, to to, że zachodzi twierdzenie, zachodzi wzór, że liczba obszarów jest równa liczbie składowych plus krawędzi minus wierzchołków plus jeden. Tak? Czyli tak naprawdę obszary plus wierzchołki równa się składowe plus krawędzie plus jeden. No to jest wzór podobny do wzoru Eulera. On się tak de facto wynika z tego samego, no tylko że tutaj działałem na płaszczyźnie. Wzór Eulera był dla wielościanu, tutaj mamy to rozłożone na płaszczyznę, więc stąd ta różnica w tej jedynce. No. Da się to tak w miarę, w miarę intuicyjnie udowodnić, to znaczy jeżeli mamy sobie, jeżeli załóżmy, że ten wzór zachodzi, a dla pustej płaszczyzny zachodzi, no bo wtedy obszar jest jeden, składowych jest zero, krawędzi zero i wierzchołków zero, więc mamy jeden równa się jeden. No i teraz dokładamy sobie pewną krawędź, która nie przecina się z żadną inną krawędzią. No to wtedy widać, że dokładamy dwa wierzchołki, dokładamy jedną krawędź, zero składowych, nie, jedną składową i zero obszarów. No więc mamy plus jeden, plus jeden, minus dwa, no i to było już. No więc dostajemy dokładnie to samo, co było. Dalej ta tożsamość zachodzi. A w momencie, kiedy byśmy, kiedy mamy już jakiś zbiór i prosta przecina ten zbiór, ten, ten odcinek przecina zbiór tych innych odcinków, no to wtedy załóżmy, że przecina k odcinków. No to wtedy dostajemy jeden, dwa plus k nowych wierzchołków, no bo dwa wierzchołki będące końcami odcinków i k wierzchołków przecięcia, czyli tutaj będzie minus k plus dwa. Dostajemy jeden nowy obszar tutaj, czyli obszar jest plus jeden. Nie dostajemy nowych składowych, no bo on się z nimi przecina, więc jest w tej samej składowej. Więc tu jest zero. No a nowych krawędzi dostajemy tyle, ile jest krawędzi pomiędzy naszymi wierzchołkami. No to pomiędzy k plus dwa wierzchołkami jest k plus jeden krawędzi. No więc w związku z tym tutaj dostajemy plus k plus jeden. No i znowu widać, że ten wzór, że obie strony tego wzoru się skracają, więc ten wzór dalej jest poprawny. To jest taki dowód trochę nieformalny, ale, ale on pokazuje mniej więcej ideę formalnego dowodu yy, tego, że, że ten wzór zachodzi. No i to jest tak naprawdę podstawa zadania, to znaczy chcielibyśmy teraz wyliczyć po prostu składowe krawędzie i wierzchołki. No i jeżeli to zrobimy, no to będziemy mogli już spokojnie znaleźć te obszary. Hmm. No i tutaj dalej, no to już jest y, czysta, czysta geometria, to znaczy rozważanie, rozważanie wszelakich przypadków. Y, To może zadam jeszcze takie pytanie, czy muszę to tłumaczyć. Kto słyszał o iloczynie wektorowym? Okej. Okay. To ja może tak pokrótce wytłumaczę, o co chodzi. Iloczyn wektorowy dwóch wektorów to jest inny wektor prostopadły do nich dwóch. Iloczyn się robi w trójwymiarze. Natomiast będąc na płaszczyźnie możemy go używać do tego, żeby określić, jak trzy punkty zależą względem siebie. To znaczy, jeśli mamy trzy punkty, to możemy o nich myśleć jako o dwóch wektorach, no bo to jest jeden wektor, to jest drugi wektor i możemy wziąć ich iloczyn wektorowy. No i w zależności od znaku iloczynu wektorowego, to znaczy czy on jest ujemny, czy dodatni, czy jest zerem, to wiemy, jak ten punkt jest usytuowany względem tych punktów. Tak powiedzmy, że to jest A, B i C. Jeżeli iloczyn wektorowy jest zerem, to te punkty są współliniowe. Wtedy i tylko wtedy, kiedy jest zerem, to te punkty są współliniowe. Natomiast w zależności od znaku, to punkt C może leżeć po jednej z dwóch stron prostej A B. To znaczy, jeżeli iloczyn wektorowy ma, jest bodajże ujemny, to zachodzi taka sytuacja, a jeśli by był dodatni, to zachodzi taka sytuacja. No i dzięki temu e, to, to się nam bardzo przydaje w tym zadaniu. Dlaczego? Dlatego, że jako że tych odcinków jest tak niesamowicie mało, to możemy się przeiterować po każdej parze odcinków. No i para odcinków to są cztery punkty. Można na wszystkich możliwych kombinacjach policzyć iloczyn wektorowy. Iloczyn wektorowy dla pary odcinków, e, jak je teraz nazwać, x jeden, y jeden, x dwa, y dwa to jest jeden odcinek i x trzy, e, może inaczej. Iloczyn wektorowy jest zdefiniowany dla trzech punktów, więc, więc zrobię to dla po prostu trzech punktów. I to się robi dla wszystkich możliwych kombinacji trzech spośród tych czterech punktów. E, no to iloczyn wektorowy czegoś takiego to jest... Hmm, sobie to nawet zapisałem, żeby się nie machnąć. To jest e, x trzy minus x jeden, y dwa minus y jeden minus y trzy minus y jeden, x dwa minus x jeden. Liczymy sobie coś takiego, to się liczy w czasie stałym. No i teraz patrzymy na to, e, jakie powychodziły nam te iloczyny. No i jeżeli mamy sobie jakiś odcinek i bierzemy do niego drugi odcinek, i iloczyn skalarny jednego z wierzchołków tamtego odcinka, jednego z końców tamtego odcinka jest zerem, a drugiego jest niezerowy, no to mamy taką sytuację.
No bo jeden odcinek jest, jeden wierzchołek jest współliniowy z tymi dwoma, a inny nie. No i tutaj już wiemy, że tworzy nam się dodatkowa krawędź, bo mieliśmy tylko dwie krawędzie, a ten nam połowi tą krawędź na dwa, ale nie tworzy nam się żadne dodatkowe wierzchołki. Dalej mamy cztery wierzchołki w tych dwóch odcinkach. Ale może być tak, że oba iloczyny wektor, wektorowe są niezerowe, ale mają różne znaki. Wtedy zachodzi taka sytuacja. Dlatego, że jeden, wierzch- jeden koniec tego odcinka jest po jednej stronie, a drugi jest po drugiej stronie. No i wtedy widać, że zamiast dwóch e, odcinków mamy cztery. Jest taki, taki, taki i taki. I mamy też dodatkowy wierzchołek tutaj. Co więcej, jeśli e, zachodzi taka sytuacja, że e, liczymy sobie iloczyny wektorowe tego odcinka z tym punktem, potem z tym punktem i wychodzi nam, że one właśnie są po dwóch e, stronach, to wiemy wtedy, że te odcinki się przecinają, więc są w jednej spójnej składowej. Więc zmienia nam się też liczba spójnych składowych. Tak więc idea całego rozwiązania jest właśnie taka, żeby dla wszystkich par odcinków mm, policzyć wszystkie iloczyny wektorowe i na podstawie znaku tych iloczynów wektorowych wywnioskować właśnie, czy te odcinki się przecinają, czy jeden się kończy w drugim. Yy, I na podstawie tego zmodyfikować naszą liczbę wierzchołków, naszą liczbę krawędzi, naszą liczbę składowych i potem już po prostu policzyć to wprost z tego wzoru. No widać, że liczenie tych iloczynów wektorowych to jest stała, to jest duża stała, no bo tutaj jest dużo operacji, plus jeszcze robimy to dla wszystkich kombinacji czterech wierzchołków, ale to ciągle jest stała. No i to jest n kwadrat y, odcinków, co mieści się w czasie.